Witam wszystkich kibiców oraz sympatyków naszego klubu. Święta Bożego Narodzenia to czas do podsumowań, także dziękujemy bardzo za wsparcie w tych dobrych, ale również w tych gorszych chwilach w ubiegłym roku. Życzymy sobie, żeby w przyszłym roku było jak najwięcej okazji do wspólnego cieszenia się. Dziękujemy bardzo za wsparcie oraz życzymy wesołych świąt. Trzymajcie się.
Witam wszystkich kibiców, sympatyków i ludzi związanych z Pogonią Sokół Lubaczów. W imieniu swoim i całej drużyny chciałbym życzyć Wam zdrowych, pogodnych i radosnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Drodzy kibice, z okazji Świąt Bożego Narodzenia chcieliśmy życzyć Wam dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń, no i oczywiście sportowych emocji. Wesołych świąt!
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzę Wam wielu chwil radości, rodzinnego ciepła i spokoju, a w nadchodzącym nowym roku dużo zdrowia, szczęścia i pomyślności oraz sportowych emocji i zwycięstw naszej drużyny. Szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia na stadionie.
Drodzy kibice, życzę Wam, żebyście te święta spędzili w ciepłej, rodzinnej atmosferze, żebyście pod choinką znaleźli najlepsze prezenty i żeby barszczyk smakował wyśmienicie. Pozdrawiam!
Drodzy kibice, chciałem Wam życzyć z okazji Bożego Narodzenia dużo zdrowia, szczęścia, spełnienia marzeń i oby ten nowy rok był jeszcze lepszy niż ten, co był. Do zobaczenia.